Hej widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jest drugi odcinek z Crasha. I przechodzimy sobie tutaj, może tym razem zagramy Coco Boko. No okej, sobie zagramy Coco, widzu mój drogi. I w ogóle nie zapomnijcie zostawić łapki do góry, suba na tym kanale, żeby było więcej takich odcinków. I oczywiście zdobądź sześć diamentów to na luzie. I taka skórka do oczywiście naszego Crasha. Córki musiałem się napić. No niezły młyn, plansza, okej. <laughs> To niezła też będzie plansza, myślę. No dobra, jaka grafa. Kurde. Uuu. Dobra. To jest. Okej.
So we need the other masks to close the rifts?
Correct. Now, my brother Akano is around here somewhere.
Okay.
Uh, behold the aforementioned putz.
Witajcie, witajcie.
Don't worry. We have a thing where we fight, he loses. It's a well-established dynamic.
Koko, koko, koko. Doda ci boko. No dobra. Pomijamy to. Okej. Okej, sterujemy Koko. No dobra, dawno nie sterowałem. Okej, mamy jakąś tutaj. Aha, dobra, możemy sobie zmieniać, ale R dwa też możemy zmieniać. Ale ja chyba wolę trójkątem i tak wygodniej. Dobra, tak. Pyk, ło. Pyk i pyk, pyk. Ło. Dobra, ło, ło. Okej, tutaj trzeba tak. No to proste, no było początkowe. Trzeci poziom, ale... O, checkpoint. To to coś, co nam się bardzo przydaje, okej. A czy jak... A to nam nie wybuchnie? Tak? O nie, dobra, i to jest O P. Okej, to niszczymy, żeby nam tu nie gadało. Pyk, pyk. Okej, nitro. No tutaj trzeba już uważać z nitro. Chociaż my zawsze trzeba uważać, ale okej. No tam coś było. Dobra, to trzeba tak. I tak. Dobra. Tutaj tak. Ojej, oj, nie tak? No tak. Okej. Pyk i pyk i pyk. Pyk. Kurde, co jest?
Dobra, trzeba to tak zrobić. Checkpoint, essa. O, tutaj tego nie rozwalam, no bo właśnie, tu mogła, widziałem tą skrzynię i, i pomyślałem, że tu może być ta strzałka, także sobie nie rozwalam. O nie, szyna. Dobra, ja się tu muszę skupić, to standardowo nie będę gadał i już to mówię wam na, na starcie. <laughs> Dobra, pyk, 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 pyk. Okej, to nie jest jakieś trudne, to możemy gadać w sumie. Czy gadać? Ja do was gadać. Wy możecie gadać w ten sposób, że dajecie mi komentarze. Także dobra. Powiedzmy, że ja do was gadam. Okej, checkpoint, testa. Dobra, i ta skrzynia. O nie, czy ja tam widziałem skrzynię? Okej, jest tam. My będziemy musieli, wiem co zrobić. Się odbić. Dobra. Nie, nie musiałem chyba ob obrotu też robić, ale wolałem to zrobić. Okej, T N T. Nie będę tak ryzykował przy T N T. I teraz dopiero. O, cztery naraz. Okej, metalowo. O, też drewniane tutaj są skrzynki. Okej, szyna. Dobra, dół. Bok. Osiołkami też można. Okej, ale ja wolę innym guzikiem. Okej, boki też. Dobra, esa. Robimy tu. Skrzynka, skrzynka i pyk. Checkpoint, tu niczego nie ma, no oczywiście, że to jest. Okej, bonusik i pewnie tu też będzie pod bonusem skrzynka. No, coś tam widziałem chyba. Okej, w bonusie maska. Dobra. Nie będę tego zmieniał, bo wybuchną dwie. Okej. Dobra, pyk, pyk. Hm, wszystkie naraz. Dobra, asa. Dobra, sobie tak to zrobimy. O nie! Kurde, spadłem, ale dobra. I tak, to się nie liczy, bo to jest bonus oczywiście. O! Ej, wolę tutaj sprawdzić, niech, niż ma ten. Mi się zrobi, że nie zdobyłem skrzynki, nie? W ogóle tam trzeba go będzie wyeliminować. Żyćko. Dobra. Pyk.
Pyk, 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 pyk i pyk. <laughs> Ale to ciekawie zrobiliśmy. O, oj, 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 co ja robię w, w tym bonusie, widzowie? A, nie wiem, nie wiem. Tutaj też pewnie, no tam, tam jest kolejna skrzynia, widziałam. Dobra, muszę się skupić. Ten bonus jest troszkę cięższy. Okej, żyćko. Pyk. O, o! <laughs> Spadł prawie. O nie, tam mi się nie zaliczyła skrzynia, nie? O, zaliczyła, dobra. O to essa. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, tu jest ta skrzynia, Boże, ja bym to rozbił. Okej. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Kurde, mogłem poskakać na tej skrzyni, ale mówi się trudno. Okej. Żyćko. Mam, już mamy dziewiętnaście. Git majonez. Dobra, tutaj oczywiście skrzynia, wolę tak, bo tam była ta pancerna skrzynia. O, dobra. Oczywiście nie mamy żadnego zgonu, to daje nam swobodę, bo, bo możemy się maksymalnie jeszcze dwa, znaczy dwa, boże, trzy razy skuć. Także spoko. Dobra, ciebie tutaj trzeba wyjaśnić, mój drogi kolego. Pyk, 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 pyk. Ojej, nie pykło. Ojej, bo to są te. Kurde, szarki. <laughs> Szarki, Boże. Jakie... Ej, co ja gadam, Boże? To tutaj są szarki, Boże. Co ja jestem Anglikiem? <laughs> Boże. Dinozaury chciałam powiedzieć. Boże, rekiny, Witek. Okej. W sumie mam play angielską, to mogę też mówić <laughs> po angielsku. Dobra. Bez śmiechów już tu, bo to trzeba skupić. Żeby tutaj się głupio nie skuć trzy razy. Dobra, tutaj. Oj, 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 trzeba się będzie odbić. O nie. O nie, widzowie! Co jest problem? mister Bombastic, Bomba Fantastic. Kurde, i co teraz, widzu mój drogi?
Hmm. <laughs> Nie wiem, przejdziemy ten poziom, okej. Ale nie będziemy mieli mimo wszystko ukrytego. No, nie mamy ukrytego yy, diamenta. <laughs> Także ja myślę, że ja z wami się tutaj pożegnam, a my po prostu to, nie wiem, porobimy sobie yy, poza odcinkiem może, co? Ja to sobie porobię poza odcinkiem, chociaż może teraz? Nie, bo to będzie nudne. Poza odcinkiem to sobie po prostu zrobię, widzu mój drogi. No, możemy sobie jeszcze jeden pyknąć. A potem to zrobię. Up, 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 up. Szkoda tego ukrytego, że nie przeszliśmy to. Ale dobra. Zgniatarka. No szkoda, ale myślę, żeby was nie zanudzać tym jakoś, że Boże, nie udało nam się to, znowu musimy cały poziom powtarzać. Po prostu sobie tak to zrobimy, że wiecie, widzowie, że oczywiście poza odcinkami. Co wy o tym sądzicie w ogóle? Napiszcie w komentarzach, czy jest git. O nie, ja wybrałem Koko, dobra. Zagramy sobie dwa razy Koko, żeby było w sumie równo. <laughs> Dobra. Ale widzowie, kurde. No, dobra, checkpoint, co nam się przyda? No jak już mówię, szkoda, ale mamy następny poziom i trzeba się na nim teraz skupić, a nie. Dobra. Pyk, wjazd. Dobra, niech to się wszystko w sumie wysadzi. Oj, dobra, pyk. Lecimy. Ło! Checkpoint, okej, no, ale tutaj jest ten bonusik. Znaczy to nie jest bonus, bo to jest jako w sumie kolejny etap poziomu zaliczany. Bo tutaj się liczą zgony, nie? Ło! A tutaj jest ciałko.
Okej. O nie! Kurde. Szkoda, bo mogłem sobie jeszcze tam zebrać jedną skrzynię, ale... Dobra. Lecimy. Speedrunek. Dobra. Widzowie. No, szkoda, szkoda, że nie zebraliśmy, ale tak jak mówię, po prostu napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie, czy, czy mam was zanudzać, że o Boże, nie, że nie zdobyłem jednego diamentu, to musimy to powtarzać na nowo z nagrywaniem, czy po prostu yy, zrobić tak, że wiecie, yy, poza nagrywaniem. Ja myślę, że poza, ale dobra, tam mamy żyćko, ale tutaj widziałem jakąś skrzynię i nie przewidziałem się. Okej. Okay. sześćdziesiąt dziewięć, podejrzana liczba, musimy to wybić, okej. <laughs> Okej, mamy jakiegoś pierwszego, większego wroga. Aha, bo to pewnie nam odblokowało przejście do diamentu, podejrzewam. Chyba że do czegoś innego, ale podejrzewam, że do diamentu, widzowie. A tak w ogóle, po dwadzieścia sześć żyć, okej. A tak teraz wracając w ogóle do Bandicoota cztery, właśnie co w niego gramy, to kurde, myślę, i w ogóle są jakieś diamenty odwrócone, w sensie, że poziomy, nie wiem, odwrócone, takie coś, kurde, że przykładowo my mamy skrzynię tutaj na te dwie na lewo, a to będzie na prawo w, w odwróconych poziomach. To jest dosyć ciekawe, myślę. Nie wiem, jak sądzicie o tym. Dosyć fajne chyba to będzie. Pyk. Dobra. Żeby tutaj nie zbić. Jeden, dwa, trzy, cztery. Sobie zostawimy. Okej, to pewnie coś będzie do góry. Jak to bywa w crashach, no wiedziałem. Pyk. Jak my potem zejdziemy? Ło! Nie, co ja zrobiłem? Bo ja chciałem to sobie zostawić, żebym tam poskoczył. Ale gon się nie liczył oczywiście, bo to bonus. Ale mi się przypadkowo e, nacisnęło kółko. Speedrun. Rozbijemy sobie te. Tutaj. I sobie zostawimy te jednak skrzynię. Będzie chyba bezpieczniej. No dobra, poczekajcie.
Dobra. Ja się zastanowię. I w ogóle widzowie, poczekajcie na chwilę. Się zatrzymam i wam powiem jedną tajemnicę. Nie wiem, czy ktoś to wiedział, czy nie. Że twórcy gry, każdy ciężki, Crasha jedynki, Crasha dwójki, Crasha trójki i Crasha właśnie czwórki, co w niej gramy, to stworzyli Spyro. W sumie nie wiem, wiem, czy już to mówiłem, czy nie. Chyba mówiłem, ale mniejsza. O nie, zniszczyłem! Czy my teraz tam się dostaniemy? Mam nadzieję, że tak, ale nigdy nie wie. Nigdy nie wiadomo. Boże, co ja zrobiłem? No i teraz się nie dostaniemy. O Boże, widzowie, to będzie druga, długi bonus. Ale dobra. Spokojnie, czas mamy. szesnaście minut. Trwa nagrywanie. Na luzie. Myślę, że tak będzie bezpieczniej. To też sobie wszystko przeskoczymy. Tutaj już zbijemy. Nie, nie, nie. Tak. Dobra. I tutaj. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, dobra. Przynajmniej wiem, że to się rozbija ten, widzowie. Tak wiecie. Pięć razy można na to na-, naskoczyć. Oj, tu jeszcze jedna. Myślałem, że tego nie rozbijam, żeby doskoczył. Okej. To trzeba tak zrobić. Ewidentnie. No i tu już wiadomo. Przejść do tego plat-, do tej platformy, żeby, żebyśmy sobie tutaj znowu wjechali do poziomu. Pyk. Jak chcecie, to, to możecie napisać swoją decyzję, czy byście... Oj, tylko coś tam jeszcze może być wyżej, to lepiej sobie tak to zrobię. Czyli właśnie mam poro... Nie, serio? Tu trzeba podskoczyć. Ej, bo bonus jeszcze? Nie, dobra. Ale ma, możemy jeszcze dwa życia zmarnować. Siu! No już jeden. Boże, i to właśnie jest po-, pospieszenie. To się nazywa pospieszenie. No dobra. Bo trzeba tak.
Coś tam, niczego na, na pewno nie ma? Nie wiem. Bo wiem, że jak tak się robi w trakcie podskoku, to jeszcze się wyżej odbija. Dobra, tutaj jest skrzynia. Prawie bym tego nie zauważył, T N T! Boże, się zagapiłem na tego gościa. Ja do mnie szedł i bym prawie... Kurde. Ło, tutaj kolejne pułapki. I bym prawie się zabił od T N T. Niedobrze. Ło, nie mogę tego zniszczyć. Tam niczego nie ma. Wygląda na to, że nie. To możemy sobie zniszczyć, okej. Teraz. Pyk. Dobra. Ojojoj, widzowie. O tak trzeba zrobić. I to tak. Tam nic nie ma? No nie ma. Dobra, możemy sobie przejść. Ło. Checkpoint. Błagam, dajcie mi go. Dobra. Mamy żyćko. Dobra, musimy się pewnie tak to... Oj, co ja robię? Albo nie, nie wiem. Nie da się tak. Będziemy musieli potem jakoś wejść. Pewnie. No. O, jo! O, szczęście! Bym zginął. Oj, oj. Jak to zrobić? Boże. Nie! Jest stanie życia. No szkoda, że tam to sobie wykorzystałem to życie, bo teraz nie wiadomo, jak to przejść. No nie wiem, czy jakbyśmy ominęli tą skrzynkę, to czy to się liczy, że nie będę miał tej jednej skrzyni, czy nie? To chyba tak. Chyba, że jakoś nie wiem. I to jest to dosyć ciężkie. Czekaj, ja tutaj sobie zejdę, no bo zobaczcie, przecież jak ja tu będę, nacisnę trójkąt, żeby na platformę, to, to jest, nie wiem, trochę ciężkie to jest, widzowie. To bardzo. Przecież jak ja mam to zrobić? No. What? What, what, what? Kurde, abym nie chciał tego powtarzać, widzowie. Widzowie. Hmm. A już mam tutaj nabite trzy życia.
O dobra. Chyba to robię. Chociaż może ślizg, widzowie, i tak bym doskoczył? Chociaż to może być ryzykowne. No dobra, tak będę na krawędzi, żeby tu w razie W doskoczyć. No i wiedziałem, że to się nie może udać. Ale dobra. Też nie? No dobra. Ło! No dobra. Pyk. Nie, serio? Nie. Ale ja jestem głupi. Boże. Au, miau, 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 miau. Dobra. Eee. Ło! Ale farcol. No i przeszliśmy. <laughs> U, wszystko, wszystko, oje. Nie, uje. Nie, Maxa nie zdobyłem, Boże. Bo ja miałem pięć zgonów, nie zauważyłem. Hmm. No dobra. W tym materiale by było wszystko. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę do góry, suba na tym kanale. I pa pa!